Jeżeli myślicie, że w najbliższy weekend nie dzieje się nic wartego zainteresowania bukmacherskiego, to jesteście w błędzie. Dzieje się i to sporo, chociażby na zapleczu Premier League. A propos błędów. Błędów życzę jak najmniej, a jak najwięcej trafnych decyzji. Ten typ tak gra. jeden iks dwa. Zaczynamy. Jako się rzekło, Championship, czyli liga dla miłośników wzorowego wręcz atletycznego przygotowania fizycznego. Mecz Barnsley-Bournemouth. Oba zespoły jakże inne cele mają na ten sezon. Barnsley ratuje się rozpaczliwie przed spadkiem, Bournemouth aspiruje do awansu do Premier League i choć oba zespoły ostatnio nie wygrały i faworytem są goście, no bo są wyżej w tabeli, to ja wietrzę niespodziankę, wietrzę remis w tym meczu. Barnsley-Bournemouth X. Millwall West Brom. Każdy szanujący się kibic Ligi Angielskiej wie, że kibice na D D N no to prawdziwi fanatycy i Millwall ma za sobą zawsze dwunastego, jak nie trzynastego zawodnika. Tak czy owak, właśnie na własnym stadionie Millwall nie wygrali dwóch ostatnich meczów, a w sumie ostatnie cztery mecze to przegrane. West Brom, tak jak wspomniałem, aspirują do gry o Premier League, czy to w barażach, czy w bezpośrednim awansie. Wniosek z tego meczu i moja wróżba jest jasna. Obie drużyny będą chciały wygrać i obie strzelą. dwudziestego siódmego listopada ostatni raz zespół Reading wygrał w Championship, wygrał na wyjeździe. Tym razem znowu przyjdzie im zagrać na wyjeździe na stadionie Queen's Park Rangers i obiekt ten nie będzie gościnny. Statystyka, tabela i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że wygra Queen's Park. I wygra. Derby Birmingham. Nie mam tutaj na myśli meczu Aston Villa Birmingham City, tylko mecz na Pride Park Derby County Birmingham City. Derby County zajmuje dwudzieste trzecie miejsce w Championship. Rozpaczliwie bronią się przed spadkiem, ale co ciekawe, w meczach domowych, jakby wziąć tabelę meczów domowych, są na dziewiątym miejscu, dosyć wysokim jak na zespół z dolnych rejonów tabeli. Tak czy owak na Pride Park Birmingham City nie będzie miał łatwo, będzie miał bardzo ciężko i nic z tego nie wyjdzie, bo przegra. Tak, właśnie poznaliście moje cztery typy na najbliższy weekend, wszystkie z angielskiej Championship. Niektóre ryzykowne, zwłaszcza ten pierwszy mecz, inne praktycznie przesądzone, zwłaszcza ten ostatni mecz. Tak czy owak, chyba prawdopodobnie raczej może tak będzie. Chyba. Zapraszam, pozdrawiam.